Odpalaj mi creative'a, debilu.
Hello widzowie, siema się, co?
Creative mi odpatrz, miejsce sobie wziąć.
Wal się.
A to jest po prostu jezioro chyba.
Znaczy... Dobra, lecimy, lecimy zbierać rzeczy. Nowa seria z biołym Minecraft Survival.
Bez tamtych dwóch, z pięciu pasów.
Bez tamtych y, siedemdziesięciu ośmiu pacanów. Bez zachowaj ekwipunek, bez żadnych... Czemu są komendy włączone? A nie ma. Już myślałem, że są włączone komendy i coś źle ustawiłem. Zbieramy sobie drewieneczko. No, no. No, możecie strzelić suba i lajka. Pewnie to wytnę, jak zbieramy drewieneczko, ale może tego nie wytnę, nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Montażysta dawno na urlo- długo na urlopie był i nie wiem.
Trzymaj crafting. O, od razu... Mm, glina od razu na start, dobra. Kamyczek, kamyczek.
Ja tak samo jak ty się wkopuję w dziurę. O, a ja mam idealnie od razu kamyczek. I achievement. No to zbieramy sobie kamyczka i szukamy miejsca pod yy, pierwszorzędną tymczasową bazę. Ile pan już ma kamolca?
Kurwa, kamieniem się podbudowałem. Dycha.
Łoki. Ja sobie zbieram full, y, full itemki, sobie zbieram piecyk, y, siekierka i kajlof.
Siekierka.
Jeszcze ewentualnie motyka i <laughs> łopata i miecz. Nie no, może nie będę robić kamiennych tych, ale sobie wezmę trochę kobla.
Idę, idę, o, idę wioskę szukać. Szukać.
Okej, ja idę właśnie z tobą w sumie. Dobra, lecimy sobie. Wziąłeś crafting? Wziąłeś. Gdzie ty poszłeś? Poszłeś w tamtą stronę, to ja pójdę za tobą.
Ja pierdolę, dziele. Dziele, jakie mam lagi.
No, lekko może lagować, no bo się nowy świat zrobił, now, nowe rzeczy się generują. A nie idziemy od razu do cave'a może? A nie, bo to nawet cave nie jest. Taka malutka szpara w ziemi, w której nic za bardzo nie ma. O, tu jest jakiś cave'ik. Ja sobie też przy okazji patrzę na kordy, będę wiedział, gdzie co jest.
Mhm.
O! Niebieski haber. Mój ulubiony, oczywiście.
Czemu dookoła nas jest rzeka albo morze?
Pojedynczy.
O pach. Biedna dynia, jedna biedna dynia się zrobiła kurtę na morzu. <laughs> Na wysepce.
Na wysepce, no to nieźle.
No co niedługo będzie wioska.
O, ile kwiatków, człowieku, biom kwiatowy.
Ja też szukuję kwiatków. A ja szukam wioski.
No to sobie szukaj wioski. Ja sobie szukam y, podstawowych y, toolsów do przeżycia w tej oto kwadratowej gierce, a dokładnie zaraz będę ubijać krasulkę i świnki. Dokładnie sobie robię to. Robimy sobie to.
Pamiętam, że dookoła jest morze.
Robimy sobie to. Robimy sobie to.
No czekaj, większe czanki sobie odpalę.
Full podstawowe toolsy sobie robimy.
Czemu ty masz koronkę, a ja nie mam?
Y, a czemu ty masz mieć?
D, O.
Już stringa dropnąłem.
Ech.
Przydałoby się więcej zwierzaków ubić.
Osiem czanków. Sychnie.
Dobra, pyk, pyk, pyk.
Sychnie osiem czanków.
Mm-hmm. W ogóle jak zabiłem świnię, dostałem achievementa, że mogę łódkę skraftować. A nie, bo to po zebraniu craftingu, dobra. Mindfuck man. Przydałoby się trochę jedzonka ogarnąć. Bo ja mam trzy stejki chyba.
Panie, że to jest naokoło, no dookoła nas jest morze.
No właśnie wiem i to fajne, no bo będziemy mogli dużo farm robić i będą efektywne.
Mocno efektywnie. Idę się ściągnę na swojej trumnie.
No.
Trumnie.
Ogólnie zamysł tej serii jest taki, żeby przynajmniej raz na dwa tygodnie był odcinek. Słyszy pan bioły? Słyszy pan bioły?
Na dwa tygodnie.
Ma się pan pojawiać na nagrywki, bo jak się pan nie będzie pojawiać, to będzie bez pana.
Wywaliło mnie!
Jeszcze nie.
No nie ten.
Jeszcze ci nie wywaliło, bo jeszcze nie przyszło powiadomienie. E, ale jest pewien problem, bo mi się sprincik skończył.
Muszę na tym nowym telefonie sobie zainstalować Minecrafta, wiesz?
Sprincik mi się skończył i tak trochę chrumaka nie mogę dogonić. Ile ja mam tego jedzenia? siedem. A już pana wywaliło.
No.
Jeszcze tego sobie dobijemy. Pyk, pyk, pyk. E, przydałoby się znaleźć jakiegoś cave'a i od razu sobie przepalę to jedzonko. Przy tym cave'ie będę sobie kopać jakieś temki.
Gdzie ty jesteś?
No weszłem sobie do lasu.
A już muszę sobie wrócić, bo tam nic prawie, że nie było. O, i morze.
Może, oczywiście. Może rzeka, może rzeka. No i będzie na bezbeka. Fajna nam się wysepka trafiła, tylko tak trochę sprinta, nie? Tutaj jest brzozowe drze- brzozowych drzew strasznie dużo. Ale to nie jest brzozowy biom, okej. O, tu jest jakaś... To jest kontynuacja tego. Okej, okej. O, tu jakieś ładne coś jest. A może bym se tutaj chałupkę walnął?
Na wodzie?
Nie, na tej górce.
Wiesz, no jaki kurde, jeszcze się przypasuje to będzie.
Yy, pasek, pasek masz.
Pasek z...
Lokalizatora, lokalizatora. Robimy tak, robimy tak, robimy tak. Przepalamy się na węgiel drzewny i zaraz wkładamy bewsztyka.
Dołączyłem użytkownik, dołączył do ciebie. Użytkownik dymny V dwa dołączył do ciebie.
Yes, I good, very, very good. O, przepaliło się, bo zgasło światło na tym.
Co?
Yy, dobra, widzimy się właśnie po cięciu chwilowym.
Mmm, to blisko.
Ten co lody będzie jeść.
Mm.
Lody, lody. Lody, lody, lody.
Kurwa, gdzie ja jestem?
O Jezu, tu piasek jest. Człowieku. Piasek, granit i dirt.
Chodź, Lusinka. Chodź, chodź, Dariusz.
<gasps> N jeden Dravius umarł. Rep, rep.
Co, miał się zesrać?
Nie, no nie umarł. No, dosłownie granit, żwir. Nie no, a nie mam kobla, dobra.
Chodź, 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 chodź.
W sumie nie wiem, po co ja tu zeszłem, jak tu i tak cave'a nie będzie, ale dobra. Przy okazji sobie jakieś bloki wykopałem. Przepala się to jedzonko? Przepala się. Liczyłem, że gdzieś tu będzie węgiel, ale jak widać nie ma. Przy okazji poukładam sobie śmieci w ekwipunku.
Siadam do ciebie.
To pozbieram sobie w tym czasie drewno. Drewno się zawsze przyda. Zawsze. I tak pewnie ten moment wytnę, jak teraz to wycinam wszystko i w ogóle. Ale tam, wywalone.
Pa, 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 widzisz? Pa, widzisz? Wziąłem.
A co jakbym cię teraz ubił? Nie no, żartuję, nie no.
Ej, o, z, z tego masz czarny pasek.
Co z tego, że on jest na jednego hita?
No.
W sensie, w sensie, że trójząb, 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 trójząb.
Mm, mm.
Yy, przepaliło się wszystko. Jeszcze jedną baraninę. O ty kury, na pół serca!
Sorry. Sorry.
Yy.
Korciło mnie, korciło mnie, korciło mnie.
Żeby mnie zaranie pokorciło i żebym ci takich hitów z czterech nie sprzedał za tego jednego. Nie no, oczywiście żartowałem, żartowałem, nie sprzedam. Dobra, biegniemy sobie. Przepaliło się, przepaliło się. Liście sobie... Kurna, jeszcze wpadłem do tej dziury.
No myślę, że tam dębowy las był.
Oto lecimy szukać czegoś ciekawego. Jak się, jak coś znajdziemy, widzowie, to się zobaczymy.
Weź sobie, powiata kurwa.
Yy, dobra, widzowie, znalazłem Ruin Portal. Yy, yy, Ruin Portal.
Znalazłeś? W wodzie?
Wyrewolwerowany rewolwerowiec. A, super. O, pierwsze żelazo na serwerze, dwadzieścia cztery ingoty.
Kur... No se... Weź mi wykop. Może spadł do wody.
Gdzie ty jesteś? A, ty tam jesteś. O Jezu, człowieku.
Kurwa. Wykop to nie.
Lecę do ciebie.
Proszę, weź mi wykopał, ale proszę mnie nie bić, bo mam tylko dwa H P. No, no.
<laughs> W ogóle yy, widzowie, widzowie, biały trójząb, trójząb dropnął, no.
Co było to?
No. W tym czasie jak było cięcie prawdopodobnie.
O Jezu. Gdzie jest skrzynka?
No, wykopana już w moim ekwipunku.
Ile masz obsa?
Zero.
Hmm. To trzech, wiesz, że trzech obsa brakuje?
No, z czego trzy można zdobyć z tego portalu.
Nie trzy.
No bo masz tu... Yy, plecy!
Gdzie? A tu jest jeden.
No bo masz na dole jeden i dwa rogi masz.
A no?
To możesz, to można to naprawić, dobra.
Zapisz tę kordy.
Yy, będą na nagraniu.
No. Dobra. Musimy gdzieś.
No to lecimy, widzowie. Jak coś znajdziemy, to się zobaczymy.
Jak sobie będę spać.
Widzowie, <laughs> mały failik. Przypadkiem białego zabiłem. Yy, jak się nawalałem z creepą, z creepą. Z creepą, mazipą i teraz czekamy, aż biały przyjdzie.
No będziemy ciąć kartę, jak się kurwa na stronie zrzyb, do mnie. Kurwa mać. Się wywalę, no ja, jak zwykle się wywalę, jak będę szedł do ciebie.
A ty nie miałeś nic za bardzo takiego.
Kurwa szmata.
Miałeś trochę jakieś rzeczy.
No ja lecę na czterech sercach. Ciebie.
Ja będę cały czas przy portalu, bo tu się moby nie respią, bo jest jasno.
Kurde, weź puść shifta.
A, no to.
Debilu.
Ty jesteś w tamtą stronę.
Nie tam do ciebie.
Okej.
Kurwa.
Łokidoki, łokidoki, archanioki. A, dobra. Faktycznie, dobra. Bardzo proszę. Biały już do nas dotarł, już żyjemy wszyscy. No, no to lecimy sobie dalej.
Weź. Ciebie.
Lecisz, lecisz czy nie lecisz?
Nie centralnie za tobą.
Yy, widzowie, fail numer dwa. Biały się wywalił, yy, bo go wywaliło w sumie i, znowu, i przy okazji się podbudowałem w miejscu, gdzie się wywali, wywalił i podniosłem jego itemy i w sumie to mam trójząb, yy, znaczy nie mam. Yy, I tam jest las świerkowy, więc może być tam jakiś fajny cave'ik. To jest w ogóle... To jest w ogóle idealnie ten.
Jezus, a zaraz się dzień robi.
No, właśnie wiem.
Hop w kulturze, hop w kulturze mnie goni.
Kocudze, kucudze.
No, już
Krurure. Krurure.
Zdjęcie robię. O, właśnie mi plecy wolą.
Ja se robię kamienną siekierę, bo ta moja mi już padła.
Padaj, durny szkielet.
O, wiem, prezent ci zrobię. Urodzinowo-imieninowy. No, co z tego, że nie masz ani tego, ani tego, ale, ale urodzinowo-imieninowy.
Przy portarze jestem.
Very good, yes I boots. C C. Tu, tu, tu.
Sorry?
Zrobiłem, zrobiłem ja tego, zrobiłem siekierę.
Kurwa, lód mi się rozwalił. Ruda panda mnie wysadziła. W wodzie.
Super, super.
Gdzie ty jesteś? Za drzewem uciekam.
No już się skopuję. Dun, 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 dun. Wyłączył się panu skin.
No wiem.
Oto jest mój prezent i przy okazji twoje itemeczki.
Kurwa.
Nie zebrałem tylko twojego drewnianego kilofa, nie wyrzuciłem ci go chyba. To było twoje. Jeszcze twoje było. To chyba było twoje, to było twoje. O, to było twoje, trzcina cukrowa, to było twoje.
To było twoje, to było twoje. Więcej już twojego nic nie mam. Już mi się jedzonko w ogóle, w ogóle kończy. Jeszcze ci tarczy dałem jako prezent. Żebyś się nie wywalił. Ale mnie korci. No to dawaj, idziemy na tajgę.
O!
Tajga w tą stronę.
Musiałem lodu zjeść.
Musiałeś przełknąć czekoladkę.
Mhm.
Przełknąć czekoladkę. Uuu, chicken, chicken way! Chicken way, chicken way. Chicken way, chicken way. Yes, I good, very good. <laughs> Where are you?
Mm.
O, lisek, lisek. O, krówka Peppa. Wee! A nie, to świnka była.
I.
Jeszcze mi zarąbał. Ale knok.
Jestem się szczerze, nie jeszcze takiego.
Mi się wydawało, czy tu jest azalia? Czy tu jest azalia, czy mi się wydawało? A nie, tu wioska jest.
Co?
No, wioskę zobaczyłem. A nie, to jednak dynie zwykłe. Myślałem przez chwilę, że tu jest, że tu jest wioska, bo w tych wioskach na tajdze są dynie. Dlatego.
No czy niedaleko wioski jesteśmy.
No.
Weź poczekaj.
Yes, I can, yes, I can.
Skorowałem gdzieś przypadkiem drzewa.
Super.
Weź na mnie poczekaj, bo ja mam takie ścinki.
Ok. Czekam. Oczywiście biegnąc. O, glob, te berisy, berisy. Jagody, jagody. Jagody, jagody, pijemy jagody. Tirurururu, wpadają do wody.
Dobra.
No bo tu jagody są, ja się dziwię, czemu ja damage dostaję. Się poukrywały w tych krzokach? Dobra.
Dzisiaj ma kolega urodzinki. O, okej, chyba. Kanion.
Yy, tak średnio.
Tu, po drugiej stronie.
A, dru- z drugiej strony?
Mus, wiem, jakiś był.
Yy, nie ma tego cave'a. Czekaj.
O, ten wielki las, ten czarny. Te, te wielkie drzewa.
Wiem, widzę, właśnie w nie, właśnie w nie wbiegam i właśnie znalazłem cave'ika. Chyba. Chociaż... No, super cave'ik. Za bardzo tego cave'a w tym cave'ie tutaj nie widzę, ale dobra. Przydałaby się nam jeszcze jedna wełna. Czy ja mam jeszcze... Czy ty masz jeszcze jedną wełnę?
Nie.
To byśmy sobie spawn pointa w cave'ie zrobili.
Przydałoby się znaleźć owce. Naszym zadaniem jest teraz znaleźć owcę. Ona będzie w innym kolorze, ale co z tego?
Się nie wywali.
No i się nie wywalić oczywiście, no to, to, to już takie, wiesz. Tutaj pełno grzybów rośnie. Przy okazji też znaleźć azalię, to jest też nasz główny cel. Bo w azalii będą te... O, pieseł! Siema, Srafik!
To krew tam jest.
Jaki to pies? Ja nic nie widziałem.
Ty go bijesz?
Siema, mordziati! Rudy wariati.
Krew tu jest.
O, o, czarny pies! Ej, czarny pies, jaki fajny! Pa. Na tym biomie, jakie ładne są.
No, lisa atakuje.
No.
Chodź. Tu jest mały.
Idę, idę.
Pick me. Pick me, gdzie jesteś?
Tu, tu, tu. No, ja już przed tobą jestem.
Wiem.
O, to jest podwodny cave'ik, tu do podwodnego... O, krzyż! Tu, tu, tu.
Krzyżacy tu byli.
Tu, tu, tu.
Chodź.
No przecież idę.
Krzyżacy tam byli.
Właśnie widzę, widzę. O, czarny las.
Gdzie zaczynamy? No tu.
No, przed nami. Fajnie, fajnie.
Byliśmy.
Będziemy mieli ciekawe y, bloki.
O, ty mnie idę, ty mnie idę na sto procent idę, bo jeszcze się wywalę w środku. Siema, gdzie ty jesteś?
Ym, o kurde, jaki kanion podwodny wielki tutaj przede, przede mną jest. Dobrze. Ej, fajnego cave'a znalazłem.
Siema.
Z dirtem na podłodze tym śmiesznym. Czekaj, ja tu szukam lush cave'a, bo lush cave'ach można w, po pierwsze w łatwy sposób zdobyć jedzenie, po drugie często są mineshafty, po trzecie jest dużo rud, a po czwarte są aksolotle.
Hmm.
<laughs> Wymieniłem cztery warunki.
Może.
Może pójdziemy nad morze, może, może pomoże.
Kurde, podziemnego. No a jak może?
Dawaj, chodź do tego cave'a, zobaczymy, co tam jest. Teraz gdzie on był?
Co tu?
Nie ta.
Sorry? Tu, tu jest.
Czekaj. Robię klacza. No, zrobiłem. Za pierwszym. Opłacało się robić Minecraft klacze. Uważaj, dwa creepery.
Tam jest węgiel, tam jest węgiel, tam jest, tam jest żelazo.
Węgiel?
Żelazo.
Żelazo? Węgiel, żelazo? Tarczuj, tarczuj ich, tarczuj ich.
O, zagłosuj się. Dobra.
Dobra, idea, idealnie wyliczone w naszej głupiej matematyce, znaczy mądrej, mądrej. O, żelazo mam tak samo.
Nie mam trzy.
I mam lawę chyba.
Kurwa, polazłeś. A tu? Gdzieś po drugiej stronie poszłeś.
Trzy żelazo, dobra.
Tak samo trzy.
O, Leszkiewik.
Gdzie?
No tutaj, jak poszłem. I żelazo.
Widzę cię.
Dobra, teraz czas na zbrojenie się i lecimy do Netheru.
W pierwszym odcinku, dobra.
No. No a jak? Będzie trochę montowania i trochę kurna tryhardowania. Przydałoby się.
Zabuduję tą lawę.
Prawie się podkopałem człowieku do lawy. Czekaj, patrz. Robię trika. Essa?
Co zrobiłeś?
Nic, podkopałem się i tam był normalny blok. Czekaj, dobrze, że ja tego dirta zbierałem.
Gdzie jesteś?
Lawę zabudowywuję.
Tam jesteś.
No, bo chcę sobie tutaj wejść.
Chodź na górę, bo tu jest ta lawa się, to lawą, tą lawą zabudowałem.
Ja chcę koło tej lawy iść, tylko po to, żeby mi oświetlała drogę, bo nic nie będzie widać.
Chodź, ja tu znalazłem głębiej.
Lazuryt mam.
Bo szafce znalazłem.
To very good.
Dobra.
Pewnie z mojej strony też coś będzie zaraz. O, ja tak samo mam myszafta, pewnie ten sam.
Nie, trafiłem! Kurde. Jaki miałem farta, że nie trafiłem.
Staraj się nie wywalić, tak ci tylko przypominam, bo tak trochę ciężko będzie ci tutaj się dostać.
Nie.
Wiesz, co jest najgorsze?
No.
Że my jedyne co mamy to tarcze i kamienne itemki.
Siema. Jesteśmy tym samym mieszczem. Bez jaj jest taki mały, malutki Minecraft, ty mały, ty musimy już większy, tak?
Przydałyby się pochodnie, bo my nic tu nie widzimy w tym mineshafcie.
Widzimy.
Ja to nic nie widzę z tej mojej strony, ja tam, tam nic nie, nie było widać w ogóle.
Nie widzę.
Dobra, żelazo sobie trochę nazbierałem.
Ja pierdolę. Creeper. No, pochodnie.
Lazuryt.
Ja pochodnie. Mam mieć.
Uff. No kurno.
Ej, Kuba, jak znajdujemy spawner tutaj, to robimy sobie tu bazę.
No możemy, tylko przydałoby się pochodnią ogarnąć. W sensie węgiel jakiś.
Się nie zgubić.
No żeby się nie zgubić, żeby coś widzieć, bo moi widzowie nic nie będą widzieć. Ja to jeszcze coś widzę, ale...
Mogła się ustawić na Night Vision, kurde. Chciałem, że właśnie podpalisz. To kukłem poszłeś. No, tu.
Skrzyneczkę znalazłem, przy okazji sobie ogniem podpaliłem tego. O, jakieś książeczki, żelazo i jedzonku.
Jakie macie jedzenie?
Trzy chleby.
Wy diamenty owinąłeś?
No bo kurna, chciałem sobie najpierw po skrzynkę iść. A co, możesz się wykopać? Masz je czym wykopać?
Czekaj. Trzy jest. Albo.
Trzy jest. Kurna, i znowu nic nie widać. Czekaj, zrobię nam pochodnie.
Ja mam pochodnie. Postawię koło tych diamentów pochodnie.
Czekaj, bo ja mam chyba na kilof idealnie, tylko nie mam chyba desek.
O, więcej jest, jest dzielimy się pięć na pięć.
A, poczekaj, bo ja ci nie dałem tego craftingu.
To jest więcej, czekaj, jest cztery, pięć.
Okej, yy, czekaj. Dobrze, że zebrałem sobie trzydzieści pięć drewna. Mi się, bo teraz nie będę musiał zbierać.
A ja muszę tylko stać. Znajdujemy spawna, robimy chyba.
Dzięki za okopanie moich pięknych diamencików. Może ci jakieś odpalę z Afryką, za to, że mi pomogłeś je y, o, odkopywać.
Ile jest? Pięć?
Zaraz ci powiem, tylko rozkopię wokół.
Pięć.
No tu już nic nie będzie.
Pięć jest.
Pięć.
Zapodaj.
Taki miałem właśnie pomysł. Bardzo proszę.
Meszek, meszek, meszek się trochę.
Śmiesznie jak diamenty znajdziemy. I mi będą pisać, że ustawiony seed. Bo białe diamenty znajduję. Ja w sumie też.
Dobra, dobra. To jest pierwsze. Na górze. Na górze.
O, dobra.
Tam drugi jest. Gdzie drugi? Tylko trzy możesz wziąć.
To thanks, thanks.
Tu ma złotko sobie też. Już wiesz, to jest.
Będą chrum chrumki się tradowały z nami. Oczywiście. Very good. Yes, I boots. Normalnie to już by powinien być dirt.
Jest, wiesz.
No tu może na jakimś wzniesieniu byliśmy.
Powietrze masz jest.
O, powietrze. O Jezu. Rzuć na bloki, bo mi wszystkie zebrałeś. Nie wiem, czym się podbudować. A nie, dobra, mam jakieś śmieć bloki. Dobra, dzięki. To co, uciekamy z tej siopy i szukamy jakiejś chałupy.
Tam na plus, właśnie na plus, na plus, czekaj.
Dobra. No, ogólnie widzowie, to znaleźliśmy kolejny ruin portal. Wyszliśmy właśnie z podziemi. Mamy takie ity. Yy, Mamy trzeci dzień rozgrywki, jest super, super, białego wywaliło z serwa, a ja skopuję właśnie ruin portal na obsa, żebyśmy mieli i lecimy szukać sobie idealnego miejsca na bazę. Jeszcze musimy sobie ogarnąć sadzonki. Nie mogę tego zebrać? Czemu? A, bo mam pełne kół. Yy, sadzonki ciemnego dębu, yy, ponieważ jest fajny, fajne drewno, very good, jest I boot, no i musimy to zebrać, żeby mieć, no i tyle.
No.
Ja pierdolę.
Yy, dobra, dobra. Właśnie płyniemy. Kurna, mamy godzinę materiału. Pewnie jakoś z dwie godziny przegrane na świecie. Yy, I znaleźliśmy jakiś płaski teren. Mamy ustawionego yy, ten render distance na yy, dwanaście chunków. Więc trochę może lagować, zaraz sobie zmniejszę. Dobra, mam nadzieję, że tu będzie coś ciekawego, co pozwoli nam...
Aby wioska, aby wioska była.
No, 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 fajnie by było. Yy, przy okazji zebrałem, zebraliśmy też obsydian yy, na portal i na ten, yy, i na...
Nie mam jedzenia, masz jedzenie?
jak to się nazywa? Enchant. Yy, I don't have, I don't have. I don't have yy, yy, eating, eating. A nie, bo eating to chyba jeść było. Czy jakoś tak. Dobra, lecimy sobie. Tutaj jakieś pszczółki są w ogóle, owieczki.
Tabletki. Idziemy, idziemy wybijać, idziemy, ba, idziemy wybijać, idziemy wybijać.
Mm. Idziemy pozbawiać baby owieczek ich drogich rodziców. Hi, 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 hi.
Są krówki.
Dobra. A bo to jest ta łąka i tu się będzie pełno tych owiec respić. Tak mi się wydaje.
Gdzie pan? No pan, pan.
E, no ja pan, ja szukam sobie, panie, wioseczki albo jakiejś innej fajnej struktureczki. O, tu jest mega ładnie.
Ja tak samo ładnie teraz znalazłem. Pa, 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 można ja masę zrobić.
Pa, jaki ja teren znalazłem, tylko wody tu nie ma nigdzie. Ale dobra. No nie, tu jest podwodny cave'ik. Tu jest latająca wyspa, nad którą się szkielet zrespił, fajnie.
No widzicie.
W ogóle mi się sprint skończył. Mam rozumieć, że pan nie zebrał tamtych berriesów.
Nie, jaki tu cake.
No ja, ja właśnie też nie, ja nie chcę marnować, bo mam ostatnie dwa. Tutaj tak samo jest cave'ik. Podwodny, ale jest, jest. No i to się właśnie liczy. Dobra, co my tu jeszcze mamy?
Albo ja jestem ślepy, albo mam taki mały postawiony i się raz robi.
Nie wydaje mi się.
Jezu mać. Kanion znalazł. Kanion znalazł.
Super, super. Ja sobie lecę tutaj. Tu też jest płaski teren, a tutaj w, tym, w tych okolicach nie widziałem żadnej wioseczki. No, no raczej tu nie ma, jak nie widziałem. Lawa pulka? What? Nie, takie po prostu dziwnie wygenerowane.
Ja to się.
Bejtujące. Bardzo bejtujące tereny tutaj się zrobiły.
O, tu jakieś ładne góry mamy. Się generują fajne, fajne. Mam nadzieję, że będzie na nich wioska oczywiście.
No żółwik. Pan Kubałka. To mi ucieka. Nie, poczekaj.
Będę pierwszy na szczycie. Pierwszy podbiję te minecraftowe Tatro Alfy. Tatro Alfy. Tra, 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 nie. Jak to się nazywa? Nie wiem, jakoś, jakoś tak. Brązowa owieczka, fajnie, fajnie. O, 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 biom łąki. I wioseczka na biomie łąki.
Jest ja?
No, szkoda, że nie na tym jasnym, ale na tym ciemnym jest. W sensie jakby... Ej!
Co?
Ej, o, jakie ładne tu jest, ja pierdziule!
Jakie góry?
Tu jest wioska, która jest połowicznie na górze, połowicznie na ziemi i na ziemi masz dosłownie taką rzekę i masz pełno, pełno gór tutaj.
Gdzie?
No.
A, tak.
No. I tu jest szansa duża na to, żeby się jakieś coś fajnego jeszcze... Jaka tu jest równina zarąbista. Tutaj z boku.
Co to widzę? Leczanki mamy.
Ośmi... Ośmi przylagowa...
Ach, to.
No i to by było na tyle, widzowie. Koniec odcineczka. Znajdujemy się w takiej oto pięknej miejscówce, gdzie jest pełno domków, pełno wszystkiego. Jeszcze są snopy siana, pełno kościołów. Jest Sigma, wszystko najlepiej. No i w sumie to tyle, widzowie. Widzimy się w następnej części naszego pięknego, nowego survivala.